Jak nasze myśli mają wpływ na nasze życie? Otóż widzisz, e, bardzo dużo w życiu, a właściwie wszystko w życiu zależy od tego, jak o sobie sami myślimy. Jeżeli myślimy w pozytywny sposób, to pozytywne rzeczy nam się zdarzają w życiu. Przyciągamy pozytywne rzeczy, jesteśmy pozytywnymi osobami i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy myślimy w sposób negatywny, negujemy siebie sami, dostarczamy sobie sami negatywnych emocji, w ten sposób progra- programujemy się, e, programujemy się i swoje życie, aby to życie było negatywne, było złe. Więc uważaj, co myślisz. Jeżeli są w tobie negatywne myśli, to sadzisz chwasty. Sadzisz chwasty w twoim umyśle. Chwasty, które na dodatek dodatkowo potem wzmacniasz, bo utrwalasz to poprzez bardzo silne negatywne emocje. Nie rób tego. To doprowadzi cię do bardzo... E, to doprowadzi cię do tego, że twój wewnętrzny program będzie działał przeciwko tobie. Natomiast co należy zrobić? Według mnie należy myśleć pozytywnie, nawet jeżeli zdarzają się w życiu złe rzeczy. Nawet jeżeli jesteś totalnie w dupie, nie? Totalnie wszyscy cię okłamali, oszukali, wszystko ci się wali, wszystko, odetnij się od tego. Odetnij się od wszystkiego i kieruj się tylko swoim własnym mózgiem. Przefiltruj te wszystkie informacje i bodźce, które do siebie dochodzą i przefiltruj to w ten sposób, prze, jakby przeramuj to, przeramuj to na swoją korzyść, tak? Nie dopuszczaj do siebie negatywnych emocji. Nawet jeżeli coś jest mega, mega złe, to zawsze powtarzaj sobie, że jest mega, mega dobrze, ponieważ twój umysł nie będzie tego analizował, ale będzie sadził ziarna w twoim umyśle. Ziarno prawdy, ziarno możliwości, e, ziarno odwagi, ziarno e, możliwości, ziarno stworzenia czegoś, e, e, ziarno szczęścia. Tak naprawdę twoje myśli są ziarnami, które sadzisz w twojej głowie. I sadź tylko te pozytywne ziarna. W momencie, kiedy będziesz sadził y, ziarna negatywne, jak ziarno bólu, y, ziarno tragedii, ziarno y, nieszczęścia i tak dalej, to będziesz w ten sposób oddziaływał na swój wewnętrzny program, będziesz powodował w nim zakłócenia, które doprowadzą cię do miejsca, gdzie nie chcesz być. Ten wewnętrzny program będzie działał na twoją niekorzyść, jeżeli będziesz sadził negatywne ziarna w swoim umyśle.
Dlatego przeramuj to. Ja wiem, że to brzmi trochę dziwnie, ale to, czym myślisz, tym się stajesz. I nie dopuszczaj do siebie negatywnych myśli, nie dopuszczaj do ciebie, do siebie zakłóceń z otoczenia, negatywnych ludzi, którzy mówią o tobie źle. Jeżeli ktoś o tobie mówi źle, a ty poddajesz się temu, co on mówi, tak? Przeramuj to na coś pozytywnego. Powiedz sobie, on nie ma racji, wcale tak nie jest. Ja wiem lepiej. Jest pozytywnie. Wszystko przeramuj na pozytywnie i sadź same drzewa szczęścia, same drzewa miłości do siebie, do wszystkich, do świata, powodzenia, e, wszystkiego, co jest dobre w życiu, zdrowia. Sadź wszystkie pozytywne ziarna do gleby, która jest żyzna i z której wyrosną piękne, zdrowe drzewa. I wtedy ten program będzie działał na twoją korzyść, a nie przeciwko tobie. Pamiętaj o tym, że program działa zawsze, niezależnie od tego, czy śpisz i cokolwiek robisz. On działa zawsze. Ważne, żeby działał na twoją korzyść i robił to, co ty chcesz, a nie działał przeciwko tobie, czyli robił przeciwne rzeczy do tego, co ty chcesz, a tak jest w przypadku większości ludzi. Dlatego kluczem jest zmodyfikowanie tego programu, który działa zawsze, dzień i noc, niezależnie od tego, czy ty tego chcesz, czy nie chcesz, to on działa. Kluczem jest zmodyfikowanie tego programu, aby on działał dla twojego dobra, abyś ty dzięki temu programu osiągał, osiągała swoje korzyści. Jeżeli na przykład, przypuśćmy, twoim celem jest schudnięcie, czy twoim celem jest przestanie, e, zaprzestanie palenia czy picia, tak? Musisz w ten sposób pokierować programem, aby ten program działał na twoją korzyść, a nie przeciwko tobie. Ale pamiętaj, ten program działa zawsze, niezależnie od tego, czy tego chcesz, czy nie chcesz, on i tak działa, więc zrób tak, aby ten program działał dla ciebie, a nie przeciwko tobie. Cześć.